Dzień dobry. Chcielibyśmy was powitać tutaj w drodze na AgroTech Kielce dwa tysiące siedemnaście. Po mojej tutaj prawej, a zarazem operatorem kamery jest Mateusz.
Hello.
Z tyłu po mojej prawicy, waszej lewicy Kaźmierz.
Nie ma mnie. No dobra, jestem, siema.
Po, po środku to tak może ważny, tak po ksywce taki Nygus siedzi.
<laughs> Dzień dobry.
A po lewej mojej, po waszej prawej Damian.
A dzień dobry, witam.
Tutaj mam nadzieję, że wszyscy znają, kojarzą, jak nie zapraszamy do chłopaków na kanał oczywiście. sześć tysięcy subów trzeba im tam wbić. Prawilny offroad, tam macie link na pewno podany w opisie. A my się... Kurwa, co się... My się, my się żegnamy, kurwa. <laughs> Początek vloga, my się żegnamy. A my właśnie zostało nam jakieś sto kilometrów do, proszę ja was bardzo, końca naszego celu.
O kurwa, chyba wyłączyłem.
Nie, bo to tam ekran się wygasza. Więc...
Ale mów tak normalnie, jak nie teraz taki poliglota jebany.
Ja nie będę jak ty u siebie. Siemaneczko, z tej strony <laughs> Kaźmierz. A dzisiaj no, będziemy tutaj ciągniki, kombajny, pługi czterobronowe. Będziemy, będziemy dzisiaj zwiedzać tutaj, proszę ja was bardzo, stanowiska, stoiska, firmy wystawowe, pokazowe.
No to nie ty masz ten ból, gościu.
Będziemy kupować, o. Tak będzie, no więc.
To się dużo od chłopaków dowiedziałem.
Dokładnie, więc trzymaj drogę.
Fotoradar siedemset metrów.
No, jak słyszycie, chcę wam teraz oznajmić, że jesteśmy w miejscu, w którym rok temu dokładnie kierowca Daniel Żaba dostał mandat za fotoradar.
Kilometrów na godzinę.
Proszę ja was bardzo. I my pokażemy wam, że w tym roku my przejedziemy i nie dostaniemy tego mandatu. Można, można, Danielu, można, Danielu. Tylko trzeba przepisowo jechać. pięćdziesiąt elegancko. Proszę pokazać fotoradar, zaraz będzie. A jeszcze, jeszcze troszeczkę, jeszcze kawałek, tak, tutaj.
A, jeszcze nie.
Jak to było jeszcze dalej, gościu?
Nie, już jest znak. Ja wolę, ja wolę zwolnić już.
Nie, jest znak. Tak. My wtedy zapierdalali, kurwa.
Nie będę tutaj szarżował, gdyż nie chcę popełnić błędów kolegi Daniela, bo ja się uczę na błędach ogólnie.
Tak. I to kolegów.
O, jest, widzimy fotoradar po prawej stronie. Pokaż tutaj, zademonstruj za znakiem.
Tak.
O. Proszę bardzo.
O, tutaj.
I z tego fotoradaru właśnie nam zdjęcie rok temu przyszło, znaczy w sumie no, nie, nie ten, tylko tam ten, no więc, no więc dziękujemy. Chciałem oznajmić, że w tym roku obeszło się bez fotoradaru, bez zdjęcia właśnie z tego oto, bo z innych to nie wiem, nie gwarantuję, ale, ale z tego na pewno nie będzie, więc dziękuję za uwagę. Mati Here.
Pa, jak skręcam, to mi przyspiesza.
Ogień Here. Szybko, kochana! Patrz. Kaziu, weź te ręce umyj. <laughs> Nie.
A prawdziwa woda?
E, kulka na, na poziom hard.
Sztuczna. To jest ta, to jest ta, to jest...
Kaczka, twoje jajko, kulka na, na poziom hard, siadaj.
To jest ta, to jest ta, to jest sucha woda, panowie.
Że jak ja bym na nią usiadł, a dobra.
To by weszło w całości i byś wyglądał jak, i byś wyglądał jak dzieci z ten, z Etiopii.
O! Z Bulechbyn, a.
Lerby.
<laughs> Chodź.
O Boże.
Może to nie jest nowe, ale to jest piękne.
O kurna, dziad. Ale tym to by przepaliłby to. Ukochany.
Panie, jest tu już miejsce dla pasażerów.
Ach. Ty, ja ci powiem.
Ja będę nagrywał.
Kaczka, właśnie, tu się siedzi obok.
O kurwa.
Ja ci powiem, że mnie to się podoba.
O. O, panie ty. Ja też.
Ciekawe jak to rok tego jest.
Ja bym tym przejechał normalnie chociaż dziesięć metrów, było fajnie.
Ale kurwa weź, jak tym kierować dziwnie.
Ja mam tak plecak napchany.
Ja pierdzielę, ale to potwór jest, nie? Ale to jest potwór.
Dopiero zobaczysz potwora, mordo.
<laughs> Ale to jest potwór.
E, co tu mamy, tak?
Bardzo mi się podoba tutaj.
O, już skrzynia.
Bardzo mi się podoba tutaj ciągnik marki Case. Model Luxum, jakoś tak.
Ale już automatyczna skrzynia.
Bardzo mi się podoba tutaj y, podrączka wszystko.
E, patrz na przód, patrz na przód. Miki, nie skacz, proszę.
Nie skacz! Miki!
Dam ci suba jeszcze jednego.
Jednego multikonta załóż.
No. Ty sobie pizdę też zrobisz.
Niczym lufty na D J-ce, ty.
Ty, ale to tak chyba się kręci, nie?
Jak lufty w klubie, w komecie.
E no ty, D J.
Być pas, się zapina.
No, dawaj.
Co?
Kaczuszka.
Co?
Kręć.
Dobra, dobra.
No zakręć.
Ale to ten to olej przelewko czy co?
To jest koło fortuny, nie? To będzie tak. Mati to będzie...
Ej, ale mi się wydaje, że to olej
Matiego wycenie milion. Krzychu to będzie tak, nie wiem, siedemset tysięcy. Ten to to zero, to najmniejsza wygrana. No, no.
Dobra, panowie, losujemy. Puść Mati Here.
Kto dzisiaj, kto, komu dzisiaj robimy anala wszyscy? Kurwa. Tylko którym się kierować teraz, bo ja każdego wypadło.
Dum, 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 dum. Ty, Kasiu! Tak.
No!
Sprzedać się Chodzi o, żeby ten się
O! Ale wstawię to ten na ten
Wstawię, kurwa, wstawię. Ty ja nie wstawię?
Wiecie, co się okazało? Nie nagrywam.
To będzie bardzo.
<laughs> Tak youtuberzy właśnie robią, le leją pod, pod płoty, pod mury. Co robiłeś?
Co?
Co robiłeś?
Kurwa, samochód ci baranie ratowałem, bo żeś ręcznego nie zaciągnął i kurwa by był przypał, bo by ciężarówka cię przejechała i byś się wpakował pod naczepę. Mati, poczekaj, bo to coś znowu się zjebało.
No bo ty nie umiesz, kurwa, odczepiłem.
Pojebane masz też siedzenie.